Bruce Willis znajduje się w trudnej sytuacji zdrowotnej, która z dnia na dzień staje się coraz bardziej niepokojąca. Ostatnio świat obiegła informacja, że znany aktor zamieszkał w zupełnie innym miejscu niż reszta jego bliskich. Decyzja ta, według jego żony Emmy, była trudna, ale jak twierdzi, to naprawdę nie podlega dyskusji. Bruce, ikona kina, zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdiagnozowano u niego afazję, co zmusiło go do wycofania się z pracy aktorskiej. Kilka miesięcy później ogłoszono, że cierpi na demencję czołowo-skroniową, która znacząco wpłynęła na jego zdolności komunikacyjne i pamięć. Rodzina Bruce'a, w tym jego żona Emma Heming Willis, podjęła trudne decyzje, aby zapewnić mu odpowiednią opiekę i jednocześnie przygotować dzieci na nadchodzące zmiany. Niedawno Emma wystąpiła w programie telewizyjnym, dzieląc się tym, jak ciężka była decyzja o przeniesieniu Bruce'a do osobnego domu, który pozwolił na dostarczenie mu najlepszej możliwej opieki. Zaznaczyła, że mimo iż ta zmiana okazała się wyzwaniem, była konieczna dla dobra całej rodziny. Bruce otrzymał zapewnioną całodobową opiekę, co jest kluczowe biorąc pod uwagę jego stan zdrowia. Jednak decyzja Emmy spotkała się z krytyką w mediach społecznościowych. Niektórzy użytkownicy sugerowali, że mogła się ona pozbyć problemu i nie dba o Bruce'a w dobie jego choroby. Słowa krytyki, które dotknęły Emmę, były dla niej trudne do zniesienia, ale stara się nie zrażać ich do siebie. W swoim wystąpieniu podkreśliła, że każda osoba, która opiekuje się bliskim cierpiącym na podobne schorzenia, podejmuje niełatwe decyzje, które mają na celu przede wszystkim dobro tej osoby i ich rodziny. Emma Heming Willis mówiła także o nadziei, że jej doświadczenie wzbudzi empatię i zrozumienie wśród innych osób, które muszą stawić czoła podobnym wyzwaniom. Wiele osób przechodzi przez ciężkie chwile, gdy przychodzi im dbać o bliskich w trudnych warunkach. Każda, nawet najmniejsza decyzja może mieć ogromny wpływ na życie zarówno osób chorych, jak i ich najbliższych. Obecnie Bruce Willis korzysta z opieki, która pozwala mu na zapewnienie najlepszej jakości życia w obliczu postępującej demencji. To, co przeżywa on i jego rodzina, jest dowodem na trudności, z jakimi muszą mierzyć się osoby dotknięte chorobami neurodegeneracyjnymi oraz ich bliscy. Emma jest stanowcza w swoim postanowieniu, by dążyć do jak najlepszego wsparcia dla Bruce'a, nawet gdy wiąże się to z krytyką i trudnymi wyborami. Cała rodzina stara się dostosować do nowej rzeczywistości, a Emma Heming Willis ma nadzieję, że przez dzielenie się swoim doświadczeniem da innym poczucie, że nie są sami w swojej walce. W obliczu takich wyzwań jak demencja czołowo-skroniowa, wsparcie i zrozumienie są nieocenione, zarówno dla pacjentów, jak i dla ich opiekunów.